Guten Tag, za nami 29. kolejka Bundesligi, a w niej emocjonujący Der Klassiker. W studiu Flesza wita Was Bartosz Kostrzak, a moimi gośćmi dzisiaj będą Wiktor Jarząb i Oliwier Lembicz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, panowie, zanim przejdziemy do klasyku, to zapytam Was o Bayer Leverkusen, czyli główny kontender dla Bayernu Monachium. Zajmują drugie miejsce, tracą 6 punktów do Bawarczyków. No i czy widzicie jakieś szanse dla zespołu Xabiego Alonso na wygranie ligi?
Matematycznie dalej są szanse, aczkolwiek ja uważam, że to już raczej jest pograne. Mianowicie no, Bayern nie ma zbyt trudnego terminarzu, więc jedynie gdzie tam mogą się wywrócić, to na tym Mainz, bo Mainz wiemy, jakie bywa. No, chociaż
No tutaj jeszcze z Borussią grają, tak? To myślę, że tutaj też może być ciężki mecz dla Bayeru Leverkusen.
tak, no ale paradoksalnie wszystko jest możliwe, więc nie będę mówił jednoznacznie, że nie uda się im dogonić Bayernu, aczkolwiek no, będzie ciężko. Matematycznie jest to możliwe, ale raczej wykluczam taką opcję.
No, patrząc na terminarze obu drużyn, <clears throat> no to myślę, że Bayern ma minimalnie trochę łatwiejszą te ostatnie 5 kolejek, no ale Bayern jednak doświadczenie, myślę, i tutaj ta mentalność, którą Vincent Kompany wprowadził do swojej drużyny w tym sezonie, od kiedy ich objął, dadzą radę utrzymać tę przewagę. No niestety szkoda, że nie udało się im wykorzystać tego potknięcia Bayeru Leverkusen, tego remisu z piątku. No klasyk, no jednak Borussia, klasyk się rządzi swoimi prawami, no ale do tego przejdziemy.
Tak, do tego jeszcze przejdziemy. No tak jak tu wspomnieliście, no terminarze dla Bayernu, jak i Bayeru, no są takie, ja bym powiedział mieszane, że są mecze łatwe, takie jak na przykład dla Bayernu z Heidenheim czy dla Bayeru z St. Pauli, ale trafi się też trudniejszy przeciwnik jak Lipsk dla Monachijczyków. No i wspomniane Mainz przez Ciebie, Oliwier, i przeze mnie Borussia dla Bayeru Leverkusen. No, patrząc niżej, to powiedzcie mi, kto według Was załapie się do końcowego top 4, no bo zostało już tylko 5 kolejek do końca. Wiemy, ścisk jest dosyć duży, bo nawet Borussia będąc no tak dosyć niziutko, bo na ósmej lokacie traci tylko 6 punktów do czwartego Lipska.
Ja uważam, że Lipsk jeszcze bardzo mocno może się przejechać na tym, że mają <clears throat> tą czwartą lokatę. Mianowicie z Lipskiem bywa różnie w tym sezonie i mi się wierzyć za bardzo nie chce, że oni podtrzymają formę. Z kolei na przykład Freiburg, uważam, że może tam wskoczyć. Co do Mainz, to trudno powiedzieć. Jeśli chodzi o te top 4, no to bym typował, że mimo wszystko pierwsze dwa miejsca oczywiście Monachium i Leverkusen. Potem Eintracht, myślę, dojedzie do końca i utrzyma tą lokatę, a na czwartym miejscu może się wydarzyć dużo i absolutnie bym się nie zdziwił, gdyby to był Freiburg. Mainz Ma trochę trudniejszy terminarz chyba niż Freiburg, dlatego no, trudno by tu wskazać Mainz, a Lipsk no, ma mieszane uczucia po tym sezonie, więc po prostu no, mi trudno jest wytypować, że Lipsk, chociaż chciałbym mimo wszystko, no bo jednak oni chyba lepiej zaprezentują się w Lidze Mistrzów niżeli reszta z tych ekip.
No Lipsk jak to Lipsk ma zawsze wzloty i upadki na przestrzeni sezonu. Ostatnie lata to pokazują bardzo dobrze. No, mówisz tutaj, że Freiburg, ale tak, Mainz ma zdecydowanie trudniejszy terminarz, bo tam jest i mecz z Bayernem, i mecz z Eintrachtem właśnie, i mecz...
Chociaż czy dla nich mecz z Bayernem jest trudny, to
<laughs> Tak, historia pokazuje, że pod koniec sezonu, jak Bayern trafia na Mainz pod koniec sezonu, to różnie to bywa.
niekoniecznie.
Zwykle dla Bawarczyków się to kończy nie za dobrze. Ale tak, Mainz ma mecz z Bayernem, mamy mecz z Freiburgiem bezpośredni, mamy bezpośredni mecz z Eintrachtem także. Tylko że Mainz będzie walczyć, mimo tej słabej tej formy ostatniej, nadal będą walczyć ciągle i będą chcieli wspiąć się na te wyżyny swoich umiejętności i spróbować się wślizgnąć do tego top 4. Na pewno dla nich na korzyść jest to, że między nimi a tym czwartym Lipskiem jest tylko jakby jeden mecz różnicy, bo tam są tylko 2 punkty. Także potknięcie Lipska, a zwycięstwo Mainz już ich daje im tą jeden punkt nadwyżki. Natomiast Freiburg ma aż te 3 punkty, co jednak przy bilansie bramkowym chyba lepszym dla Lipska, jeśli się nie mylę, ma to duże znaczenie w końcowym rezultacie.
No tutaj jak spojrzymy na tabelę, no to ogólnie dużo zespołów ma jeszcze szansę na top 4, no takie matematyczne szanse, bo nawet Stuttgart jakby wygrał swoje 5 kolejnych meczów, no to to jest 15 punktów, tak, i by kończyli z dorobkiem 55 punktów, tylko no wtedy Lipsk by musiał no dużo meczy przegrać, tak?
To już zbyt abstrakcyjny przykład.
No wiadomo, ale chodzi mi o to, że no naprawdę w tej tabeli od 5. miejsca do 11 jest różnica tylko 6 punktów, co nie jest aż taką diametralną różnicą, więc uważam, że wszystko może się tutaj podziałać. No, dokładnie, dokładnie, dopóki piłka grze, jak to się mówi.
Wszystko się może wydarzyć, dopóki piłka w grze.
No, czy kibice Mainz i Freiburga będą się cieszyć na koniec sezonu? Na pewno po pierwszej rundzie tej jesiennej mogli być bardzo zadowoleni ze swoich zespołów, bo no, były gwarantowane puchary po pierwszej rundzie. No teraz forma trochę gorsza, no ale tak jeszcze patrząc niżej, tak mam wrażenie trochę zapomniany zespół Borussia Mönchengladbach. No tutaj 44 punkty, panowie, no myślę, że nadal jest szansa.
No, szanse są, ale myślę, że poza tymi dwoma czy trzema sezonami, gdzie Borussia Mönchengladbach tam próbowała się jakoś do tej czwórki dostać, była w tym top 6 na stałe, wróciła teraz po tych właśnie kilku latach takiego trochę wyższego poziomu do takiego swojego standardowego poziomu ligowego średniaka, jaki miał miejsce w kilka lat wstecz. I tutaj nie oczekiwałbym fajerwerek ze strony drużyny z Mönchengladbach. Ale wracając jeszcze do Mainz, chciałbym dodać, że myślę, że, bo tu mówię, że nie wiemy, czy kibice Mainz i Freiburga będą się cieszyć. Myślę, że kibice Freiburga nadal, no bo to jest jednak top 6, myślę, że uda się im zachować.
Dopóki będą puchary, będą się cieszyć raczej.
Ja zdecydowanie. Fakt faktem wchodzi 6 drużyn, tak? 6 drużyn do pucharów.
Tak.
A kibice Mainz zdecydowanie, no bo zeszły sezon skończyli na miejscu 13, może się wydawać to nawet, nawet, no ale przypomnijmy, że w Bundeslidze 18 drużyn, 3 są w strefie spadkowej, tam ta 16 gra o baraże, no ale <clears throat> Mainz dzieliło od tego 16 miejsca zaledwie 2 punkty, także do ostatniej kolejki się grała, toczyła się walka o te utrzymanie, także jest to na pewno dla nich bardzo coś miłego i drużyna z Moguncji ma na pewno powody do radości, patrząc na ten sezon.
Ja uważam, że Borussia Mönchengladbach absolutnie nie może postraszyć, w tym sensie, że po prostu tam mało kto ma strzelać bramki. No, trudno mi wskazać zawodników, którzy tam rzeczywiście potrafią aż tak dobrze zdobywać te bramki. No nie widzę tego jakoś.
No jest taki jeden, co tam ma 15 trafień.
No okej, ale oprócz...
Bardzo trudne nazwisko, mam nadzieję, że jakoś bardzo nie przekręcę. Kleinstadt, tak?
Tak, ale oprócz niego czy jest ktoś, tak szczerze?
Napastnik Niemiec. No nie, ale dlatego na przykład mnie bardzo dziwi ich ta pozycja, że oni są tak wysoko, bo mówię, no taki zapomniany trochę zespół w tym sezonie, taki pominięty, bo no ja bym się nie spodziewał.
Ja uważam, że złe transfery przeprowadzili i po prostu okienko transferowe nie wzmocnili się wystarczająco. No wiadomo, że też nie mają budżetu nie wiadomo jakiego, jak chociażby Bayern, chociaż Bayern też nie lubi szastać pieniędzmi, ale chociaż w tym sezonie trochę poszastali, ale no, Borussia Mönchengladbach no, nie ma za bardzo takich możliwości, ale to absolutnie ich nie usprawiedliwia.
Zdecydowanie.
Uważam po prostu, że źle zbudowana kadra, no i tego są aktualne wyniki. No, jakby ja ich nie ujmuję, bo może uda mi się zaskoczyć, nawet mogą Bayern Monachium ograć, no wiemy, wszystko jest możliwe w piłce nożnej, ale no mimo wszystko uważam, że nie postraszą.
To Kleindienst.
Napastnik to Kleindienst. No.
No dobrze. To jeszcze tak od was jakbym mógł poprosić typy końcowe na top 4. Wiktor?
To może zacznijmy od tego czwartego. Myślę, że mimo wszystko RB Lipsk. Także moim zdaniem zostanie ta czwórka. RB Lipsk, Eintracht Frankfurt, Bayer Leverkusen i na samym szczycie Bayern Monachium.
Ja uważam, że Lipsk będzie na piątym miejscu, więc na czwartym bym postawił Całkiem ciekawie, nie wiem, czy się zgodzicie, czy jest to w ogóle możliwe, no możliwe jest, ale czy tak będzie, Freiburg.
Okay.
No trzeci Eintracht, no i dwa pierwsze miejsca znane już.
No to dwa pierwsze miejsca wiadomo, trzeci Eintracht, ja czwarty to będzie Borussia Dortmund. Cuda się zdarzają, mam nadzieję. No i teraz tak pokrótce, panowie, bym was prosił, tak spoglądając na dół tabeli, czy coś się tam zmieni według was, bo no, w strefie spadkowej jest Bochum i Holstein Kiel, z Bochum dokładnie 20 punktów, do bezpiecznego miejsca traci aż 9, na Holstein Kiel 18 punktów. No myślę, że tu na pewno pewny spadek, ale za to w barażach Heidenheim 22 punkty, 7 punktów straty do bezpiecznego miejsca. Czy myślicie, że tu jakaś rewolucja nastąpi, czy raczej jak i na górze do zmian nie dojdzie?
Raczej nie. Generalnie przykro mi się patrzy na Heidenheim, no bo przecież to jest zespół, który reprezentował w Lidze Konferencji chociażby w tym sezonie. Wiadomo, odpadli z Kopenhagą, czyli zespołem chyba teoretycznie lepszym, chociaż to
Na pewno z większą marką i prestiżem na arenie międzynarodowej.
tak, to niewykluczone. No i tam zabrakło po prostu kadrowo, nie? Żeby przeszli tą Kopenhagę. Oczywiście też jakby prawdopodobnie kibice też nie spodziewali się jakichś tam nie wiadomo jakich wyników, no ale sam fakt, że grali to całkiem, całkiem naprawdę przyzwoite. Aczkolwiek no to, że teraz zajmują 16. miejsce, jest jednak wielkim rozczarowaniem i nie uważam, żeby się za dużo zmieniło. Mam nadzieję, że to się źle nie zestarzeje po meczu w weekend z Bayernem.
Tak, ja jestem tego samego zdania co Oliwier, no z europejskie puchary jako Beniaminek od razu osiągnięte, ale w tym sezonie liga zweryfikowała i pokazała, że no tak nie można grać po prostu, chcąc nawet się utrzymać. No. 7 punktów w przeciągu 5 meczów, myślę, że nie dadzą rady wyjść z tej strefy spadkowej, no ale mają baraże, tak jeszcze będą szanse na utrzymanie się. Jest też 16. miejsce, te jeszcze dające szanse na powalczenie z jakąś drużyną z drugiej Bundesligi, także to będzie dla nich jedyna deska ratunku, byleby nie dać się wyprzedzić, byleby nie dać się wyprzedzić Bochumowi.
No też tu myślę, że zgadzam się z wami, nic nie będę dodawał. I jeszcze zanim do Der Klassikera, to pokrótce sytuacja Wolfsburga i naszych ukochanych Polaków, czyli Kamila Grabary i Jakuba Kamińskiego, który w końcu no, z minutami i nawet z asystą w ostatnim meczu z Lipskiem. No ale pomimo, że nasi rodacy grają, to zespół nie gra, bo ostatnie 5 meczów to są 4 porażki i jeden remis, z czego ten remis St. Pauli.
Tak, bardzo słabo. No, ja nie chcę mówić tutaj, że to jest jakaś klątwa Kamińskiego, ale odkąd on, jakby jeżeli on dużo gra, to nie ma wyników. Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje, to jest bardzo przykre, bo z perspektywy nas, Polaków, no bardzo, bardzo się cieszymy, jak on gra w reprezentacji, bo naprawdę jest to skrzydłowy, który potrafi porwać po prostu i fajnie drybluje, naprawdę ma czasami to zejście na strzał i no, z Bayernem chociażby raz bramkę strzelił.
I no jakby ja mu życzę jak najlepiej oczywiście, ale problem jest taki, że coś tam nie gra po prostu. Ja nie wiem, czy ten ich system formacji, bo oni grają bardzo nie tyle co dziwnie, co bardzo zmieniają te warianty, w jakich grają. I to może jest problemem. No szkoda, no bo ściągnęli Grabarę. Grabara w zasadzie kilka spotkań, myślę, na spokojnie można powiedzieć, że im wyciągnął, bo to jest fenomenalny bramkarz, nie ma co mówić. No ale no coś tam nie gra i ja nie wiem, czy to wina Kamińskiego już stricte, ale szkoda po prostu.
Na pewno plusem dla nas ta dobra forma Jakuba, no bo pomimo tych porażek, mówiliśmy przed programem, pomimo tych porażek, to Kuba zgarnia dobre oceny, tam kręcą się koło tam tych 7 oczek na 10, także na tle drużyny to jest dobry wynik. No Kamil niestety trochę gorzej, no ale nie możemy zwalać całej winy na bramkarza, no bo jeśli nie gra cały, tak, jeśli nie gra cały zespół, no to bramkarz też wszystkiego nie uratuje.
No tak, to już on po kontuzji wrócił. No a sezon jak najbardziej miał dobry.
Tak, patrząc ogólnie, to jak najbardziej na początku sezonu był wybierany nawet do drużyny kolejki. Zdarzyło mu się dostać MVP meczu, co z czym świadczy, no jednak ratował drużynę swoją. Teraz gorszy okres, no ale oby ten Wolfsburg się trochę podniósł. Mają te ostatnie kilka meczów, żeby pokazać cokolwiek jeszcze w tym sezonie. No, zostało 5 meczów, a patrząc na ostatnie 5 meczów, trudno o gorszy wynik, no bo w ostatnich 5 meczach zdobyli tylko ten jeden punkt. I patrząc na tabelę Bundesligi z tych ostatnich 5 meczów, co zajmują ostatnie miejsce, także no, trudno o gorsze zaprezentowanie się.
No dokładnie. Nie jest kolorowo. No i już przechodząc do creme de la creme, Der Klassiker. Panowie, no pierwsza połowa myślę, że się zgodzimy. Dominacja Bayernu, ale za to jaka nieskuteczność.
No trudno tutaj, myślę, że pochwalić możemy tak, zachęcić za budowanie akcji, za tą już w tym sezonie dla Bayernu charakterystyczną kontrolę, bycie ciągłe na połowie przeciwnika, klepanie tej piłki. Niestety właśnie często jest tak, że klepanie tej piłki nie pozwala na skonstruowanie jakichś akcji sensownych, a właśnie niestety teraz jak się pojawiały i to podobnie było w meczu z Interem, skuteczność zawiodła bardzo. Harry Kane tutaj też miał jedną sytuację na początku meczu w 16 bodajże minucie, potem Michael Olise też wychodził sam na sam, miał szansę podania, niestety stwierdził, że będzie uderzał, Gregor Kobel wybronił ten strzał, no i to się w drugiej połowie zemściło.
Tak, no nie, naprawdę bardzo przykro się patrzy na te nieskuteczność po prostu w ofensywie. No Gregor Kobel też jest dobrym bramkarzem i też wydaje mi się, że nie każdy bramkarz by wybronił te niektóre strzały, chociażby ten jeden strzał Michaela Olise bodajże tam w 36 minucie. No ładnie się po prostu rzucił, no ale no nie wiem, no przykro się po prostu na to patrzy. No, Harry Kane, zawodnik, który no, jak mało kto umie wykończyć, nagle złe decyzje podejmuje przy złożeniu się chociażby na tego woleja, co miał tam sytuację, co bardzo siłowo uderzył, a jakby spróbował bardziej technicznie, to może by gdzieś tam to wcisnął między nogami albo gdzieś obok Gregora Kobela, no a po prostu tego nie ma. No Michael Olise zaskakiwał w tym sezonie kilka razy, no ale w tym meczu też nie zaskoczył i na dobrą sprawę zmiennicy wygrali ten mecz dopiero, znaczy wygrali, no tak w cudzysłowie.
Już Michael Olise nie zaskoczył skutecznością, ale nadal porywał na tej prawej stronie i to on często konstruował tę akcję Bayernu, kręcąc tam obroną Borussii. Wykorzystywał najlepiej to, co najlepiej potrafi. Niestety, no, trzeba najwidoczniej doszlifować trochę pewne aspekty jeszcze w kwestii wykończenia, gdzie myślę, że to się na pewno bardzo przyda, patrząc na to, ile czasu spędza z piłką przy nodze i jaki potrafi mieć wpływ na wygląd całego Bayernu.
Więcej strzelania, mniej dryblowania, nie? Tak możemy to...
Albo może wyrównać ten poziom strzelania z poziomem wyrównania.
Okej, tak.
No tak, no myślę, że tutaj to, że nie poruszyliście też tematu większego Borussii, pokazuje to, że praktycznie pierwsza połowa należała tylko i wyłącznie do Bayernu. Borussia chyba ani jednego kontrataku nie potrafiła wyprowadzić. Na pewno nie wiem, czy jakikolwiek strzał nawet oddała w pierwszej połowie. No, tak jak już wspomnieliście, zawiodła skuteczność. Harry Kane ogólnie taki mało widoczny, ale za to bardzo widoczny, no już wypchnięty z klubu, legenda Thomas Müller, on bardzo dobrze się pokazywał. No, tak, że pierwsza połowa, że się skończyła 0-0, to duża niespodzianka i duże szczęście dla zespołu z Dortmundu. No ale druga połowa, no to znowu duże szczęście dla zespołu Dortmundu, ale już to się przełożyło na to, na gola w 47 minucie. Kontratak, dośrodkowanie z prawej strony Ryersona i główka Beiera. No kurczę, no wydaje mi się, że tam był błąd obrońcy. Kimin, no chyba zaspał.
Kim się nie popisał, naprawdę. Zgubił z radaru po prostu Beiera, a Beier też fenomenalnie wyskoczył. I to tak w kozioł dał piłkę bodajże i to między nogami młodego Urbisia wpadło.
Tak, tak.
No, bramkarz nie miał nic do powiedzenia w tej kwestii. No i Kim naprawdę zawalił, no co, nie ma co mówić. Ale tak jeszcze tylko w ramach uzupełnienia, no naprawdę ta pierwsza połowa to typowo Bayern. No i jeszcze jak wywołałeś temat Thomasa Müllera, to tylko od siebie chciałem dodać, że no, był on naprawdę potrzebny w tym spotkaniu i jakby go nie było, to byłby problem, uważam. I jestem ciekawy, czy teraz na Inter będzie wystawiony, bo naprawdę z nim ta gra trochę lepiej się klei, uważam.
Tak, no Kim tutaj totalna masakra, blamaż, horror, nie wiem jak to nazwać, patrząc na to, w jakim klubie grasz, na jakim poziomie występujesz, w jak ważnym meczu. No może nie patrząc na przestrzeń całego sezonu, choć też, no bo mogli odskoczyć znowu Bayerowi, no ale klasyk to jest klasyk, takich meczów się nie lekceważy, nieważne jaka by była forma, obojętnie z którejś z drużyn. No i potem ściągnął go, tak, Vincent Kompany, fakt faktem chcieli gonić wynik, no ale myślę, że ściągnął jego na przykład, a nie Diera, głównie przez ten błąd.
No tak, no ten błąd go kosztował ściągnięcie.
Poza tym też wpływ na to mogła mieć ten uraz, z którym on ciągle gra, uraz pleców, z którym ciągle gra Kim.
Tak, on cały czas gra z jakimś kontuzją, to też jest przykre, ale to pokazuje po prostu braki kadrowe, w tym sensie, że tam nie ma kto grać na tym środku obrony i gramy Erikiem Dierem, gdzie po prostu ludzie się śmieją, za przeproszeniem, że wystawiasz na Inter Erika Diera na środku obrony, no, jest to przykry obraz.
Dokładnie tak. Tak, no i to też pokazuje, że to jednak Upamecano, Dayot Upamecano był trzonem tej obrony i gdy go zabrakło, problemy są. Thomas Müller, przejdźmy może do Tomka Müllera. Na łamach tutaj piłki w grze i naszego pierwszego odcinka grudniowego mówiłem, że po tych niezbyt udanych występach Thomasa Müllera, że może już czas się zastanowić nad emeryturą. Nie posłuchał mnie, odchodzi z Bayernu, ale na emeryturę nie odchodzi, co trochę mnie boli, no bo chcę, żeby grał w piłkę, no bo nie życzę nikomu, żeby przestał grać, jednak bardziej boli mnie to, że po prostu chcę odejść, a nie chcę skończyć kariery w Bayernie, grając tam od dzieciaka, od 11 roku życia bodajże, będąc w akademii. No legenda Bayernu, legenda niemieckiej piłki, mistrz świata między innymi, tak? Król strzelców Mistrzostw Świata 2010.
No jest to skomplikowana sprawa, no bo wydaje mi się, że on by chciał jeszcze grać, niekoniecznie Bayern może go widzi i to jest właśnie ten podstawowy problem, dlatego no, szkoda, bo naprawdę tak jak już wspomniałeś o tym naszym pierwszym odcinku Piłki w grze odnośnie Bundesligi, to wtedy naprawdę mówiłem, że Müller już mógłby kończyć, a teraz mam zupełnie trochę inne zdanie, bo naprawdę zaimponował mi w tym spotkaniu z Borussią.
No i ta gra wygląda zdecydowanie lepiej z nim niż z Guerreiro, patrząc na Inter. Guerreiro był aktywny, ale mało robił z piłką już przy nodze. Tam próbował zdobywać przestrzeń, wyskakiwać za plecy obrońców, no jednak zabrakło tych konkretów. Choć fakt faktem wiemy, że Rafa Guerreiro potrafi zagrać też na... Jego nominalna pozycja jest ta lewa obrona, ale grał na środku pomocy i na tej dziesiątce starał się odnaleźć, no ale jednak Thomas Müller, jego doświadczenie, umiejętności pokazały, że gdy nie ma Musiali, to on powinien wychodzić w pierwszym składzie.
No tak, to jak już wspomniałeś o Guerreiro, no to panowie, chyba można to nazwać majstersztykiem, to jakie zmiany dokonał Vincent Kompany. Wszedł Guerreiro z golem, wszedł Serge Gnabry, asysta gol, myślę, że MVP meczu bez dwóch zdań. Ale później też zmiany Kowacza, myślę, że trochę za późno, ale też dobre. Chukwuemeka świetnie się pokazał. No i te zmiany tak naprawdę napędziły na mecz, tak? No Gnabry Świetny występ, jak już wspomniałem, gol i asysta.
Mecz zmian, można powiedzieć. Te zmiany naprawdę odmieniły cały obraz, no bo ta pierwsza połowa, no można by było powiedzieć, że trochę nudna, ale ta druga połowa rzeczywiście dowiozła i te zmiany pokazały. No jak wywołałeś Serge'a Gnabry'ego, to właśnie bardzo przyzwoite spotkanie i chciałoby się go widzieć częściej. Ja nie wiem, czy on po prostu musi grać jako joker z ławki, czy w pierwszym składzie się nie nadaje, brzydko mówiąc. Ale jak jest teraz ten problem ze skrzydłami, mianowicie Bayern chce się pożegnać z niektórymi skrzydłowymi, to może kontrowersyjnie, ale powiem, że właśnie najbardziej to widziałbym Gnabry'ego, żeby dalej był, bo Coman jest szklanką, Sane to Sane, humorzasty chłopak, który raz strzeli bramkę życia i potem się cieszymy następne 5 spotkań, że tak, to jest ten, co bramkę z życia strzelił, a potem następne 5 spotkań ma tak fatalnych, że tego się oglądać nie da.
Tak, dokładnie. No mecz zmian to jest bardzo dobre określenie, myślę. No i takiego klasyka nam się chciało, nie widzieliśmy takiego w tym sezonie. Z emocjami, gdzie kibice jednej i drugiej drużyny mogli cieszyć się i przeżywać też załamania nerwowe z powodu wyniku, jaki widzieliśmy. Że nie do końca gry, ale wyniku. Serge Gnabry, no fantastyczna zmiana i myślę, że nagrywamy to w środę przed meczem Bayern-Inter, że wyjdzie dzisiaj w pierwszym składzie na mecz zamiast właśnie Leroya Sané. Tak samo Rafa Guerreiro, no pewnie wystąpi na tej lewej obronie zamiast Stanisicia, bo jednak on tam nie do końca się odnajduje na tej lewej flance, jednak prawa jest mu bardziej pisana, no szczególnie patrząc na to, że jest prawonożnym, tak, a jednak na tej, może na skrzydłach nie do końca, no bo zejść i uderzyć, ale boki obrony to jednak powinno się grać z tą swoją lepszą nogą po lepszej stronie, czyli prawonożny na prawej obronie. A co do Borussii, to tak Chukwuemeka wszedł, zrobił dym, zrobił wiatr z przodu, czego myślę, że Kowacz i kibice Borussii oczekiwali, bo to najbardziej potrafi wykorzystywać właśnie swoją szybkość i
Fajnie jakby został sprowadzony na stałe, no jednak ta klauzula jest dosyć duża i nie wiadomo, czy to się uda, bo naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie gra i myślę, że Borussii by się przydał taki zawodnik.
No ogólnie Anglicy dobrze tam sobie w BVB radzą, tak?
Gorzej jak wyjdą z Borussii, to już tak
Gorzej jak wyjdą, już trochę im gorzej idzie. No tak, jeszcze tak tylko napomknę gol Borussii.
fenomenalny Guirassy.
Guirassy, no więcej farta tam było, czy on to zaplanował i on jest tak świetnie technicznym zawodnikiem, że to dla niego jak chleb powszedni to było.
Bardzo, bardzo ładnie zatańczył. Ja jestem, można powiedzieć, że byłem w wielkim szoku, jak zobaczyłem, co on tam wyczynia w tym polu karnym. No nie wiem, czy to obrońcy zbyt pasywnie zagrali, trudno powiedzieć. No i udało mu się tam jakoś oddać ten strzał. No, Anton dobija, co prawdaż. No ale naprawdę chapeau bas dla Guirassy'ego i ja nie, broń Boże tego, broń Boże mu nie ujmuję i uważam, że to była jednak jego dobra akcja, aniżeli jakieś tam szczęście.
zdecydowanie się zgadza. No Dier, którego Guirassy miał na plecach, nie mógł zrobić nic, bo już i tak był na pograniczu faulu. Guirassy się bardziej dobrze zastawiał i szukał chyba tego obalenia ze strony Anglika.
No to było fantastyczne, po prostu klasa światowa pokazuje Guirassy, że te tak na dobrą sprawę drobne pieniądze, jakie Borussia za niego zapłaciła, patrząc na rynek obecny transferowy, spłacają się nawet lepiej niż bardzo dobrze.
18 milionów, tak.
No, myślę, że lepiej się nie dało tych 18 milionów spłacać, jak robi to Serhou.
No wczoraj jeszcze...
Dobra interwencja Urbisia, warto zaznaczyć tutaj przy tym pierwszym strzale, no ale potem obrona zawaliła, monachijska obrona i Waldemar Anton znalazł się w tym miejscu, w którym znaleźć się powinien i wykończył, także no tutaj chapeau bas dla Serhou Guirassy'ego.
W odpowiednim miejscu, dokładnie.
Tak, no wczoraj jeszcze 3 bramki dorzucił Barcelonie, także...
No jest w formie Serhou Guirassy, to na pewno. No tak słowem podsumowania myślę, że można powiedzieć, że ten klasyk nie zawiódł, na pewno był lepszy niż ten pierwszy w tym sezonie. Myślę, że też jako wy kibice Bayernu możecie czuć lekki niedosyt po tym meczu, bo szybkie dwa gole na prowadzenie, to myśleliście, że to bardziej się tam ta maszyna monachijska rozpędzi. No i tak kończąc, no zapytałbym was, czy Bayern zostanie mistrzem, ale odpowiedź znamy, bo nawet ja się z wami zgodzę, że Bayern zostanie mistrzem. To zadam inne pytanie, tak czy nie, tylko poproszę o odpowiedź, czy Borussia Dortmund będzie miała jakiekolwiek puchary? Wiktor?
Tak.
Oliwier?
Tak, ale nie Ligę Mistrzów.
<laughs> No i tym pozytywnym dla mnie akcentem jako kibica Borussii zakończymy kolejne wydanie Piłki w Grze. W studiu Flesza byli ze mną Wiktor Jarząb, Oliwier Lembicz
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
i Bartosz Kostrzak. Dziękuję Państwu bardzo.